Cześć, z tej strony Bartek Ogarek. Jestem rowerkiem, spalinówką oczywiście. Właśnie przed chwilą mi się paliwo skończyło. I też podczas nagrywania jadę nad niebieską wodę. O, a tu coś się stanęło? No, nieważne. Mogę wam wjechać, pokażę. A, wjadę. Bo ja tam prosto jadę. A ja wam pojadę, powiem, pokażę. Aby nie było, że oszukuję was, że jestem nad niebieską wodą. O matko, jakie. Zobaczcie. Jesteśmy. Niebieska woda. A, ja sobie tutaj wjadę. Pytanie, czy jedną ręką wjadę. Tam podjedziemy. Ale myślę, że tak, spokojnie wjadę. Zobaczcie, jak to wygląda. Tam dalej też jest przejazd. Zobaczcie. Jakieś deski. Czy co? Muszę go zdusić. No, gaś się. Tak to wygląda. Niebieska woda. O, niebieska woda. Zobaczcie, jak to wygląda. Nie będę tam szedł, bo to wiecie, niezbyt fajne tereny to są. Tutaj, co ja teraz stoję, to była kiedyś woda. Tam pod same te drzewa była. No. Znajdę może kiedyś jakieś zdjęcia, jak se sam robiłem, czy coś, to wam wrzucę. A nie do tego odcinka, tylko do kolejnego, który będzie kolejny odcinek, nie wiem kiedy w sumie, jak będę miał czas.
No wiecie, szkoła i inne rzeczy. To przejdę wam się specjalnie, to będzie strasznie długi odcinek. No może mieć z godzinę nawet. Będę szedł i wam cały czas dookoła przejdę. Nie wiem, czy sam, czy z kimś, czy z... Ja nie wiem, zobaczę. I wam to pokażę wszystko i jak to jest. Gdzie była kiedyś ta woda, poopowiadam wam coś, opowiem o elektrowni Adamów. Zobaczcie sobie, która aktualnie jest nieczynna. I już ona nie będzie nigdy czynna. Możecie sobie zobaczyć o kopalni Adamów. No i to wam tutaj poopowiadam wtedy. Zachęcam do subskrypcji mojego kanału, do kolejnego odcinka. Na razie, cześć!